Mm, dobra. Mm, tu są surwy i tu są surwy. Pójdę tutaj. Naprawdę? Serio? Teraz będziemy sobie czekali. Co ty chcesz ode mnie? <laughs> Nigdy nie ufaj killerowi. <laughs> Uwielbiam to. <laughs> Jestem złym człowiekiem. O, bez kitu. Dobra. Hmm. Widziałem tam drugą Klodetę, ale powiedzmy, że jestem tą bardziej w tym momencie zainteresowany. Nigdy nie ufaj killerowi. Mam cię. Nigdy nie daj przewidzieć swojego <laughs> następnego ruchu, tak jest. Piękności. Cieszę się, że się spodobało. Co sądzisz o halloweenowym evencie do D B D? Znaczy, myślę, że jakby Hehe Behavior się postarało, to byłoby więcej rzeczy. Aczkolwiek pff, jak dla mnie to oni powinni się balansem w tej grze zająć. A dopiero później takimi rzeczami jak eventy. Gdzie ona jest? Where? Ty tak serio. Ty tak serio. Gdzie ty żeś pobiegła? Hmm, postaranie się? No to ciekawe <laughs> marzenia nie powiem. <laughs> Adi skwitował. Bez kitu. No dobra, tam są.
Elo, byku. E, lite, spoko. Pytanie tylko, ile palet po drodze znajdziesz? Wódeczka. Pójdziemy tam. Nigdy nie ufaj killerowi, dobrze. Mm, tam ktoś był? Jest? Nie wiem. Nie umiem się, nie umiem się leczyć. Co wy robicie? Nie, nie rozumiem. Nie. Jaki jest twój main killer? Haga. Haga. To była miłość od pierwszego zagrania. Pierwsze przykazanie brzmi: tak ufaj killerowi, choćbyś miał zginąć. Co? Mm, dobra, gdzie oni są? Gdzieś tam. Okej. No dobra, spróbujmy. Ty jesteś tu. Mam cię. Co tam Mikaela? Też nie wiem, Marku. Też nie wiem. Krótki wstęp, szanuj killera surwatem. Jezu, Ader. Mm. No dobra, oni mocno chcieli tego gena skręcać. Ktoś tu był. Ta Klodeta, okej. Spoko. Którędy biegniesz? Gdzieś tutaj, tam jest. Elo. Byczku.
O Jezu. To jej wyszło. Gdzieś tam poszła. Pytanie, czy ja zdążę ją powalić jeszcze póki ma exposeda. Tak. Eee, Tiger, witam serdecznie. Witam najlepszego streamera. Dziękuję, to miłe. Ale mi się w głowie zakręciło, jak tak odkręciłeś. Przepraszam, Harley, przepraszam, ale nie chciałem zmisować ataku. Ktoś teraz tam podchodzi. Czy wy się leczycie? A tu jest. Elo. Mam cię. Metalcore to nie metal. To taki podgatunek metalu, ale taki mało metalowy jak dla mnie. Szkoda, że barba już nie daje punktów. Znaczy wiesz co, ja nigdy nie używałem barby pod punkty. Zawsze pod aurę. Ale no... Tak, kiedyś dawała punkty. Dominacja jest genetyczna. Co? U T F ryzę. Dobra, tam kręcą. No to już idę. Serio? Mam cię. Gdzie ty jesteś tutaj? Yy, żebyś nie z tym hedonem... Żebym nie wykrakał z tym hedonem. Trochę ta, trochę tak, Di. Elo, paleta? Paleta. Spoko. Mm, paletę tam masz. Czy ja cię do, zdążę dogonić? Nope. Zdążyłem stuna dostać co najwyżej. Ale ona nie zostaje na tej palecie, więc idziemy za nią dalej. <clears throat> Na statek, na statek. O Jezu. Ja tej palety tu nie zdążyłem wcześniej zniszczyć. Ale cały czas schodzi timer z Marka.
Nope. Znienawidzony sport? Hmm. Ciężkie pytanie, Igorek. Ja generalnie, że tak to ujmę, nie mam nic przeciwko sportowi. Hmm, nie przepadam, i tu możecie mnie zlinczować, za oglądaniem takich rzeczy jak siatkówka czy piłka nożna, ale na przykład w piłkę wolę samemu zagrać, a już najbardziej tu lubię grać w kosza. Albo w... Znaczy grać, w sumie grać w snookera. Ta osoba gdzieś tu była. A tu jest. A no tak serio. Nie patrzy się wokół siebie w szaku tragedia? Trochę tak, trochę tak, Ader.